Eugeniusz Maciejewski, inżynier technologii żywności, działacz społeczny i polityczny. Od lat angażuje się w sprawy rolnictwa, gospodarki i ochrony suwerenności Polski. W styczniu bieżącego roku ogłosił swoją kandydaturę na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Od lat działa na rzecz rolników i polskiej gospodarki. Jako przewodniczący Związku Zawodowego Rolników Ojczyzna angażuje się w obronę interesów rolnictwa. Jego działalność skupia się na kwestiach gospodarczych i społecznych. Program wyborczy Maciejewskiego obejmuje trzy główne obszary: ochronę polskiego rolnictwa, wzmocnienie suwerenności gospodarczej oraz promowanie tradycyjnych wartości. Jak sam mówi, musimy odbudować polskie rolnictwo i ochronić naszą gospodarkę przed zagranicznymi wpływami. Eugeniusz Maciejewski to jeden z kandydatów na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jakie jego propozycje są dla Ciebie najważniejsze? Sprawdź więcej informacji w opisie i sam podejmij decyzję.